Przeszukałem wszystkie internety, nie znalazłem, dlatego postanowiłem zrobić sam. Ktoś, kto kupił sobie Space Tourera C4 albo Grand Picasso z jakiegoś świeższego rocznika, czyli od 2013 bodajże w górę, i ma tylko jedno gniazdo USB tutaj w schowku, tak jak ja obecnie, a chciałby mieć dwa, no to musi się zaopatrzyć w odpowiednie urządzenie. Pierwszym z nich jest oczywiście wiązka. Do tego radia pasuje wiązka o tym numerze. Oczywiście, które do radia wchodzi taką złączką, a nie tą taką prostokątną, bo często można znaleźć na internetach prostokątne złączki. To musi być taka złączka piękna, ładna. I będziemy ją teraz instalować. Pierwsze co, to oczywiście trzeba zdjąć ten panel od nawiewów. To się po prostu podważa, najlepiej jakąś plastikową łychą, żeby tego nie uszkodzić. Zdejmujemy panel i będziemy pokazywać, co dalej. Panel zdjęty, on jest tylko na zatrzaskach, więc się nie bać, spokojnie go ściągać. Następną drogą, którą musimy przejść, jest wyciągnięcie osłony tych przycisków centralnych, czyli ręcznego blokowania auta i wspomagania parkowania. Historia ta sama, musimy sobie podważyć jakąś plastikową łychą, bo to jest na zatrzaski, i wyjąć. Panel wyjęty. I dlaczego to robimy? Dlatego, żeby wyjąć to radio, musimy wykręcić 4 śruby. Śruby torksy po jednej stronie, po drugiej stronie u góry radia T15 rozmiar, ale musimy też wykręcić na dole te górne śruby, które się tutaj znajdują, żeby panel sobie spokojnie wyszedł. Śrubki są już wykręcone, w związku z powyższym wyciągamy panel, lekko go sobie odchylamy i wyciągamy go w górę. Możemy go sobie odpiąć tu z kostek, ale nie do końca jest to potrzebne. Można go sobie oprzeć obok. No i czas dobrać się do radia. Radio też tak samo na Torxach T15 przykręcone w dwóch miejscach, czyli tu i tu. Odkręcamy te dwie śruby i targamy radio do góry. Radio jest wyjęte. Z tyłu tutaj na panelu widać, że jedno gniazdo jest wolne. To, które jest podłączone, to niebieskie gniazdo na samym środku, znaczy niebieska wtyczka na samym środku, to jest właśnie to, które odpowiada za USB, które jest zamontowane. Więc ciągiem logicznym będzie to, że to wolne drugie gniazdo jest pod drugie USB i zaraz to wypróbujemy. No i dobra, mamy podłączone To drugie gniazdo tutaj z tyłu do panela. Nie zamykam jeszcze wszystkiego, bo zawsze może się okazać, że nie będzie działać. I tutaj wyszła tajemnica, dlaczego nie odpinałem głównego panelu radia kostkami od elektryki. No bo żeby to sprawdzić, to trzeba po prostu włączyć. Mam kabelek, na którym wiem, że spokojnie działa mi Android Auto. Ciekaw jestem, jak to zrobię, skoro trzymam ten telefon do Android Auto. Tam nie jest podłączone jeszcze nic, jak widzicie, więc to na pewno nie jest kwestia tego, że coś tam podłączyłem. Podłączam do swojego telefonu. I niestety Android Auto tutaj nie działa. Pytanie, czy będzie działać chociaż jako port muzyczny. Znalazłem jakiegoś pendrive'a mojej kobiety. Podłączymy jakiegoś tam pendraka. Zobaczymy, czy zareaguje. Na muzę zareagowało. Jak najbardziej. Coś tutaj mamy, jakieś kawałki. Proszę bardzo. I normalnie, jak widzicie, jakaś tam muza leci. Tam jest wolne gniazdo. I teraz do tamtego gniazda z kolei spróbuję podłączyć sobie telefon. Jeśli się okaże, że Android Auto zadziała, tak jest, Android Auto zadziałało, czyli mamy tym samym bardzo proste rozwiązanie problemu, jeżeli ktoś ma Android Auto na kablu. Pyk. No, przerwało mi. Niestety mój błąd, dotknąłem czegoś. Jeśli ktoś chce mieć Android Auto jednocześnie oraz oczywiście chociażby słuchać muzy z USB, to to jest jedyne rozwiązanie. Drugi taki sam kabel wkładamy z tyłu do radia. Tutaj za chwilę do tej zaślepki, którą trzeba wyjąć ze środka, wpadnie sobie to drugie dołożone w tej chwili gniazdo i będziemy mieli tym samym dwa gniazda USB, jedno jako muzyczne, drugie jako gniazdo do Android Auto. Proste? Wydaje mi się, że tak. W związku z powyższym powodzenia i niech to będzie krótka instrukcja, bo niczego faktycznie w necie na ten temat nie znalazłem. Pozdrawiam. No dobra, mam wszystko poskładane. W związku z powyższym test ostateczny.
Trochę mi zajęło wydłubanie tej zaślepki. Starałem się to zrobić bez demontażu całej tej konsoli, całego tego schowka. Ten element, który tam siedzi, to jest taka zwykła zaślepka. Trochę jednak trzeba się namęczyć, żeby ją widać, bo jak widzicie, ma ząbki z każdej strony blokujące, więc trochę gimnastyki, ale idzie to wyjąć. Dwa gniazda zamontowane, więc sprawdzamy, jak to wygląda. Już wiemy, że w tym dołożonym gnieździe nie mamy Androida. W związku z powyższym biorę tego pendraka, którego znalazłem w aucie. Został włączony. Pyk. Gra. Podejrzewam, że jak podłączę telefon do Android Auto, to nam kamerę przerwie, ale przynajmniej będzie widać, że działa, czyli odpalamy sobie ekran do Androida. Podłączony kabelek. Podłączam teraz do swojego telefonu. Działa. Super. W związku z powyższym, jak wspomniałem, to jest jedyne rozwiązanie na to, żebyście mieli jednocześnie Android Auto i muzę z USB, jeżeli lubicie słuchać czegoś innego niż to, co leci w radiu albo macie na telefonie. Dobrej zabawy. Tak naprawdę czas operacyjny to było jakieś 20 minut wszystkiego razem, tylko trzeba trochę się namęczyć, żeby bez demontażu tego całego schowka wydłubać tamtą zaślepkę. Ale da radę.